Już teraz się tu Państwu zaprezentuję.
Bo my tak z Adamem w radiu zawsze godōmy bele dali, bele dali, bele.
Ja uciekaj, uciekaj, byle dalej ode mnie.
Uciekaj, nie jest bele dalej.
Nie, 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 byle dalej, byle dalej.
Bele dalej.
Nie bele, byle, byle.
A byle. Bryle.
By, nie bryle, byle, byle dalej.
A, byle. Dobrze.
Jan Bartnik, zapraszamy Cię serdecznie, Janku. Wielkie brawa. Słuchajcie, to jest jeden taki rodzynek, który się został z kapeli Wnuki.
Wnuki.
Kojarzycie? Była taka kapela Wnuki. I Janek jako ten bard, któremu to się spodobały piosenki szanty, no gdzieś tam dalej na tej łodzi dryfuje i szuka swojego miejsca na ziemi.
Na ziemi i na wodzie, ale to już było dawno.
I na wodzie, ja. Jeździ, podróżuje. Śpiewał piękną piosenka tako o dziołchach ze Familoka, pamiętam?
Dokładnie.
Tak.
To jest, to jest piosenka Janusza Laskowskiego, Siedem dziewcząt z Albatrosa, na pewno wszyscy znacie, ale po śląsku.
Był... Ja.
Po śląsku z
Siedem dziołchów z Familoka.
Z Familoka było.
Familoka, a jo jeden.
Kto by ścimał siedem dziołchów, ja pierdolę.
No, więc, więc nie strzymał i napisał piosenka. Nie, nie on, to też jest nie twoja piosenka.
Nie, to jest piosenka Andrzeja Koryckiego, właśnie taka lekko szantowa.
Nie. Byle dalej.
Byle dalej, Andrzej się zgodził, żeby to wykonywał.
A my też tak ciągniemy bele dali, bele dali, ciąg bele dali.
Byle, byle.
Byle dali, żeby do przodu, to nie jest taki, no,
Aha, do przodu, ja.
Ja.
oczywiście, inaczej nie może być.
Czekając na nowe piosenki e, od e, Janka, no teraz już zapowiadamy ta, która to sześć miesięcy gościła na Szlagliście i zdobyła też możliwość kandydowania o hit, o hit roku.
Wystąpienia tu.
Co mnie bardzo cieszy i dziękuję wszystkim za es em esy.
Jan Bartnik, byle dalej!
Byle dalej, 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 dalej i dalej. Byle dalej, dalej, dalej i dalej. W mroku na przystanku wsiadam, w tłumie zapomnianych dłoni, razem z deszczem na mnie spada sen wyśniony, wymarzony. Znowu wieczór, powrót z pracy, w szybie cień zmęczonej twarzy i latarni światła spacer. Chcę inaczej, żyć inaczej, móc nie słuchać cudzych rad, byle w uszach szeptał wiatr, z wędrującą falą gnać, byle dalej.
Nie żegnając starych dróg, w żaglach sen odnaleźć móc, aż po brzegu zawołanie, byle dalej. Byle dalej, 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 dalej i dalej. Byle dalej, dalej, dalej i dalej. Zakołysał się autobus, na pustkowiu drzwi otwarte. Może złapię w kroplach deszczu, chwycę prawdę, że odnajdę. W nocy sny wzburzone biją, odchodzące burty kutrów, ku wzburzonym pędząc wichrom, może miną świat mych smutków. Móc nie słuchać cudzych rad, byle w uszach szeptał wiatr, z wędrującą falą gnać, byle dalej. Nie żegnając starych dróg, w żaglach sen odnaleźć móc, aż po brzegu zawołanie, byle dalej. Byle dalej, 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 dalej. Byle dalej, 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 dalej. Byle dalej, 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 dalej i dalej. Byle dalej, dalej, dalej i dalej.
Wielkie brawa, Jan Bartnik. Byle dalij, byle dalij, Janku, my mōmy do ciebie dyplōm wyróżnienia.
Byle dalej, dziękujemy, dziękujemy serdecznie.
byle dalej, oby tak Dalij. Jak nowŏ jakŏ piosynka, to do naszego wiadomo.
radyjka, Za daleko nie oddalōł ôd nŏs, wiysz?
No.
Pisz piosenki, kōmponuj, nagrywej i przesyłaj je do Radia Silesia. Dziękujemy ci bardzo za ten występ.
Wielkie brawa.
Dziękuję pięknie również.
Szanowni Państwo,
a my prosimy teraz, jak panie